Ja pierkwaczę! Autentycznie, chłopaki chcieli mnie zabić, naprawdę. Normalnie aż mi taki kaszel na płucach jeszcze przez mój brak kondycji siadł, takie... <coughs> Słyszycie to? <coughs> To ile frajdy z tego było? To jest ultra dobre porównanie do adrenaliny, którą daje mi enduro. Dawało, bo już teraz prawie, że w ogóle nie jeżdżę, a chcę znów jeździć. Ale zajebiście. Nie mówiąc o tym, że prawie jajka straciłem, bo coś mi tam wybiło. Jaja se obiłem. O Jezus! Jeszcze bardziej. Dosyć mocno, ale musiałem trzymać kierownicę, a nie swoją jajecznicę. Uuu, moje kulki. Moi mili, trzeba zrobić coś zdrowego i fajnego. O, jakie to jest dobre.
Aha.
Jest to gruszka, borówki, jabłka, kiwi, malina, banan, marchewka. Cytryny tylko nie dałem. Witamy w Polsce chlebem i wódką tukej, fater i mama.
No i co z tym chlebem? Jak to się robi?
No musi ugryźć.
Ale sól musi jeszcze być.
No, mówiłem, że musi być sól. Sweet Home Alabama. Ona też się zaraz tu upije, ona zazwyczaj to spijała. Ale wyjątkowo dzisiaj nie jest chętna na wino.
Ale ty zwinny jesteś, synu.
No, gibki synek, nie?
Chodź.
Co mi dupę kręcisz?
Ja.
<laughs> Czyli rododendrony, rododendrony. Rezi? Nie rezi. Rezi? Nie rezi. Rezi, nie rezi, rezi. Polecam, zajebiste okularki. Oczywiście dostępne w sklep.rezygiusz.pl. Remigiusz poratował. Wszystko gotowe, tak. Tak pracuje maszyna, tak, tak. Zobacz, jedzie z nami. Uuu, bracia! Ja to dupia! Wyjeżdżam z tej chałupy, bo już tutaj nie umiesz trzymać. Jadymy?
Jadymy.
Jadymy, klucha! Jadymy! Cel? Góry! Jadymy! Dojechaliśmy. <laughs> Także witam was we vlogu. Dzień. Spytacie pewnie, Remigiusz, czemu nie golisz się w domku? Przecież tam masz lustro, tam wszystko jest. No to nie muszę zbierać tego syfu z brody, ale na Mustanga wszystko leci. <laughs> Polecam bardzo serdecznie, moi drodzy, bardzo, bardzo fajne, bardzo fajne. Mhm. Aport! <laughs> Jezu, nie tam, klucha, nie w tą stronę. Sturlajmy się, Agata, to jest pomysł dobry. Sturlajmy się.
<laughs> Jeszcze klucha się dołączyła.
Ale mi się w głowie kręci, ała.
Ja też chcę!
Klusek, z tobą się nie da turlać! Klucha! Opanuj emocje, opanuj! Wow, jeszcze mnie diabła.
Twoja kolej, młody. Panie i panowie, to żywy okaz, ale to żywy okaz roku i stara, nie? Tu mamy rok, a tu mamy star. Pięknie, Agata. Ej, co jak co, ale zajebisty kamień.
Wapienny.
Wapienny? Polizałaś?
Mhm.
Poliż jeszcze raz.
Nie.
Ja poliżę, sprawdzę.
A tu ptasie kupy.
No, ptasie kupy są obok. Ale nie jest wapienny.
Nie, no to na...
Ktoś coś mówił o higienie, bo wirus czy coś? Agata mnie zostawiła! W sensie... Nie, że zerwała, <laughs> tylko pojechała sobie ode mnie. Wróciliśmy do chaty, jest wszystko pięknie, wszystko fajnie. Ale Agata musiała jechać do Warszawy, a ja zostałem z kluską i tymi pampersami. Jest to bardzo duży projekt, bardzo fajny projekt. I tylko tyle mogę mówić cały czas. Fajny projekt, powiedz coś więcej, panie majster.
No powiedz coś więcej, panie.
No proszę powiedzieć coś więcej, panie. No przestań dupę trochę, co? No proszę powiedzieć coś więcej, panie majster. Projekt tyczy się... A nie powiem! Dzisiaj we wtorek, bo dziś jest wtorek, z okazji Dnia Dziecka przeceny aż do minus 10%. Ile? Aż do minus 20%!
Ile?
Od siedzenia na chacie zacząłem nagrywać TikToki, więc to chyba najwyższy czas wrócić do normalności, bo <laughs> jest grubo. <laughs> Się odbija mi.